Yo, cześć, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kariery Manchesterem United i witam was po raz pierwszy w nowym dwa tysiące dziewiętnastym roku, bo spotykamy się pierwszy raz właśnie po Sylwestrze, po nowym roku, to znaczy w nowym roku dwa tysiące dziewiętnastym. No i co, wracamy z naszą karierą. W tym roku mam grube plany co do mojego kanału, nie tylko będzie FIFA, nie tylko będą gry, ale o tym się przekonacie już wkrótce, mam nadzieję przynajmniej. Ale w ankiecie, którą pisałem właśnie w międzyczasie, zapytałem się was, czy chcecie mrówki, czy chcecie FIFA jako pierwszy film w nowym roku. No i większość z was chciała FIFA, więc po prostu teraz robię FIFA, bo ten kanał to jest jedna wielka interakcja między mną a wami. Bęk. No i mam taką świąteczną, zimową koszulkę, ale święta się już skończyły, więc czas się przebrać, więc dajcie mi chwilę. Uwaga, postaram się to zrobić bardzo szybko. Przebierzmy się po prostu. Najszybciej jak się dało. <laughs> Także moi drodzy, jeśli ten film wam się spodoba, chcecie więcej FIFA na moim kanale i chcecie być na bieżąco, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie fajny komentarz i zostawcie suba. Także wciśnijcie ten czerwony przycisk pod spodem, on się zrobi szary, kliknijcie dzwoneczek obok niego i wszystko będzie cacy w tym nowym roku. A my lecimy. Dzisiaj mamy bardzo ważne mecze, bardzo dużo meczów i to wszystko sobie zrobimy teraz na tym odcinku. Let's go! Więc w poprzednim odcinku była ankieta, który mecz gramy, bo tych meczy w tym, e, tygodniu, w tym miesiącu jak najbardziej jest bardzo, bardzo dużo. Widzicie, że tych meczy jest dziewięć. No i wygrał mecz z Liverpoolem. siedemdziesiąt osiem procent z Was, jeśli się nie mylę, wybrało właśnie mecz z Liverpoolem. Więc ten mecz sobie zagramy. Musimy to mądrze rozplanować, bo mamy dziewięć meczów i dwa składy, jeden taki podstawowy, drugi bardziej rezerwowy. I więc musimy to mądrze rozplanować, który mecz, którym składem zagramy. No i widzę, że Phil Jones chce odejść. A nie, wypożyczony chce być. Dobra, Phil Jones jest beznadziejny, pokazuje to w każdym meczu w rzeczywistości, że jest beznadziejny, więc jak najbardziej możemy go sobie wypożyczyć. Ale najpierw mamy tutaj listopad, grudzień, to jest już grudzień, więc, więc no co, musimy zagrać drugim składem przeciwko Southampton, tak? Bo potem mamy Arsenal w lidze i potem Chelsea w pucharze krajowym, więc ten puchar nie będę jakoś mega naciskał, żeby go wygrać, więc tam też wyjdziemy sobie rezerwami, ale tutaj nie możemy przegrać. Mimo tego, że to jest drugi skład, nie możemy tego meczu przegrać i obyśmy ten mecz wygrali. Remis to jest minimum, okej, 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 dobrze, dobrze się zaczyna. To mi się podoba, to mi się podoba. Oni odpowiedzieli, ale my też szybko zdobyliśmy bramkę numer dwa i jest dwa do jednego po tym meczu, także jest git. Teraz szybki trening. Bang, bang. I lecimy na mecz z Arsenalem. Oczywiście ten mecz sobie a, zagramy pierwszym składem, bo to musi być też zwycięstwo z ważnym, trudnym przeciwnikiem. Gramy u siebie, to nam też pomaga na pewno ten fakt. Martial jest kontuzjowany ciągle, ale bez niego też sobie możemy poradzić. Lingard w jego miejsce wejdzie. Także to może być spoko sprawa. Myślę, że Lingard da radę, ale zaczynamy bardzo, bardzo źle. Bardzo słabo zaczynamy. No i niestety takim wynikiem ten mecz się kończy. Szybka bramka Arsenalu i nic żeśmy nie mogli zrobić. Bardzo szkoda, bo naprawdę liczyłem na to, że ten mecz wygramy.
No, ale trudno, musimy się pozbierać teraz szybko, a, zawalczyć z Chelsea. De Gea przyszedł podziękować, spoko, nie ma sprawy, gościu. Musimy zawalczyć z Chelsea na polu Carabao Cup, oczywiście drugim składem, no bo tak jak mówiłem, nie jest to mój jakiś tam wymarzony puchar Carabao, więc możemy go sobie lekko odpuścić, a Chelsea wychodzi takim trochę rezerwowym, trochę podstawowym składem. Zobaczymy, kto wyjdzie z tego zwycięstwo. Nic nie mówcie. Nic nie mówcie, ok? Dwie porażki z rzędu, a z Arsenalem i z Chelsea bardzo, bardzo źle. Bardzo źle to wygląda, ale poczekajcie teraz. Um, Fulham, potem Valencia i potem Liverpool. Jaka jest sytuacja w grupie Ligi Mistrzów u nas? Czy my możemy sobie z Walencją zagrać drugim składem? Jeśli tak, byłoby spoko. A jeśli... No nie, to Zagłębie Sosnowiec to jest dla mnie jakieś... Nie wiem. <laughs> Nie wiem, bez kitu, nie wiem, co tam się dzieje w tej Lidze Europy. Tak, bez, bez kitu. Możemy zagrać z Walencją drugim składem, więc pomysł jest taki, że teraz z Fulham zagramy pierwszym składem, potem drugim składem z Walencją i mamy pierwszy skład wypoczęty na Liverpool i tak to będzie wyglądało. Czyli tu dajemy pierwszy składzik, oczywiście jak najbardziej. Pierwszy składzik z Fulham. No musimy się, musimy się odegrać za te dwie porażki. Chong w ogóle wbił za kontuzjowanego Martiala, nie Lingard, a jednak Tahith Chong wbił na pierwszy skład, więc to jest ciekawe. No ale co tutaj się dzieje? Dlaczego tutaj mecz przegrywamy? No jest remis niby, ale ta bramka dla Fulham nie powinna paść. Okej, dwa jeden dla nas, lecimy po zwycięstwo. Okej, Herrera wszedł i podwyższył na trzy, także jest nieźle, kończymy ten mecz zwycięstwem trzy do jednego, a teraz bardzo ważny mecz z Walencją. No, ważny, nieważny, to ja o, o komplet punktów gramy, jednak mamy już pierwsze miejsce zapewnione w grupie Ligi Mistrzów, więc pozwolę sobie zagrać tutaj drugim składem, żeby ten drugi skład też sobie ograł się w Lidze Mistrzów i też pierwszy skład przez to odpocznie, więc, więc ma to trochę sensu, co nie? Okej, jest, re-, jest remis, także nie jest źle, mogło być gorzej, e, tym bardziej, że był to właśnie drugi skład i wyjazd z Walencją. Kto tam w ogóle... Hmm, poczekaj, Messi złotą piłkę ma, jak coś, także nie Modric, nie Modric, rzeczywiście jesteśmy Modric, ale jednak Messi. Zagłębie wychodzi z grupy w, w tym, a u nas kto? Patrzcie na to! Walencja wyszła, Juventus przegrał, ale jaja. Ale jaja, Wale- Juventus przegrał, tak? Czy nie? Czekajcie. Tak, Young Boys wygrało z Juventusem. Co tam się dzieje? Juventus nie wychodzi z grupy. No to się podziało nieźle. To jest absolutnie problem Juventusu. W ogóle Rona- Ronaldo w Lidze Europy. Czaicie to? <laughs> Ja, ja tego nie czaję. Nie wyobrażam sobie tego. Co, co ty Pogba? Co tam Pogba chce? Co, co ma pewne rozterki? Dobra, cicho. Przecież grasz, co ty gadasz. Dobra, gramy na Anfield.
Ciężki mecz będzie. Który jest Liverpool? Liverpool jest pierwszy, ale jeśli my ten mecz wygramy, też mniej, mniej meczy mają rozegranych, ale po prostu no, nie możemy przegrać, żeby nam Liverpool nie uciekł, więc musimy ten mecz wygrać. Ubrałem tą koszulkę, bo zagramy właśnie na granatowo, czyli to jest ta dokładnie ta koszulka. No, Liverpool na czerwono, ale my, to my jesteśmy czerwone diabły i to my musimy pokazać Liverpoolowi, gdzie jest ich miejsce. Zobaczmy jeszcze skład na ten mecz. A jakby to wszystko wyglądało? No jest Martial kontuzjowany, Lingard w pierwszym składzie. Hmm. Lingard w pierwszym składzie, no bo chuj na pewno nie. Bo chuj na pewno nie. Matic niech tu wejdzie na ławkę. No nic, no tak ten skład wygląda. Koulibaly, Bailey, Grimaldo, Kimmich, Fred, Pogba, Isco, Lukaku, Sanchez, Lingard, no i De Gea oczywiście na bramce. Lecimy po zwycięstwo. Dlaczego Martial się pokazuje, skoro Martial jest kontuzjowany? Ale nonsens. Bez kitu. No lecimy, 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 lecimy. Po zwycięstwo na wyjeździe w trudnym meczu, ale takie mecze też trzeba wygrywać i my ten mecz wygramy, czuję to. Zostawcie łapkę w górę, to będzie motywacja dla nas. Łapka, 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 łapka. Im więcej łapek, tym więcej bramek w tym meczu. Lecimy. Jedziemy. Rozgrzewka, proszę, jak chłopaki tutaj kopią piłkę. Jest Salah, jest Mane, czy to jest Mane? Chyba tak. No i był to rzeczywiście Firmino, a u nas Isco, na luzaku Pogba, Lukaku, także no też mamy dobry skład i musimy ten mecz wygrać, przypominam tylko. <laughs> Dobra, dobra, zobaczmy jeszcze tylko skład Liverpoolu przed tym meczem, tak na szybkości. Zobaczymy. Oj nie, tu gumny. Co ty gadasz? Gumny. Wow. To, tego to się nie spodziewałem nigdy. Bez kitu. Dobra, jedziemy. Pogba, jest Alexis, zobaczmy Alexis, ale zablokowany, szkoda. Ale teraz dobra piłka i teraz patrzcie. Lukaku, puść tutaj jeszcze Lingarda, dobrze, uwaga, uwaga, ajajajajaj, no, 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 nie, znowu zablokowany strzał, ale atakujemy. Jesteśmy coraz bliżej tego, by tą bramkę tutaj na Anfield jednak zdobyć. O nie. No nie, no to się musiało skończyć bramką bez kitu. Koulibaly w ogóle zszedł ze środka obrony na prawy, na prawy sektor, na prawą obronę. Na Salah dostał taką piłę, że to, to, to no nie, no to, to się musiało skończyć bramką i to się bramką kończy. Anfield szaleje, bo Liverpool prowadzi z Manchesterem United w trzydziestej minucie jeden do zera, ale zobaczcie jeszcze raz tą sytuację i to podanie na, na Martiala, znaczy na, na Salaha, gdzie on no, no musiał to strzelić, no musiał to Salah strzelić. Przegrywamy jeden do zera, kurde, ale prowadziliśmy grę. No i niestety Liverpool miał jedną akcję, którą skończył bramką i przegrywamy. Lecimy po bramkę, musimy odrobić tą stratę.
Czy to jest koniec? Tak, koniec pierwszej połowy. Przegrywamy zero do jednego, ale prowadzimy ten mecz tak naprawdę. W każdym, w każdym jakby momencie tej pierwszej połowy, oprócz tej sytuacji bramkowej Liverpoolu, mieliśmy przewagę i tą przewagę musimy wykorzystać i strzelić dwie bramki. Co najmniej jedną, bo remis jest ok, ale dobrze by było ten mecz wygrać, no więc musimy się skupić i zawalczyć w tej drugiej połowie o to, żeby ten mecz wygrać. Lecimy! Za mało łapek w górę jest, musicie dać więcej łapek w górę. Jak dać łapki w górę, to wtedy będzie, będzie po prostu lepiej, więc dawajcie te łapki w górę, no. Szybko, teraz, teraz, szybko, bo ich potrzebuję teraz pilnie. Okej, jest piłka do Lukaku, Lukaku. Jest, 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 jeden do jednego. Okej, dobra piłka Pogby do Sancheza, Alexis, przyjmij i podaj i uwaga teraz, aj Van Dijk, Van Dijk jest dobry, kupiłbym go w sumie, zróbmy tak, podkradnijmy Van Dijk'a Liverpoolowi, ale to byłby mega gorący transfer. Co wy na to w przyszłym okienku transferowym? Co wy na to? Kradniemy czy nie? <laughs> O nie. Och, Dave. Dave. A nie, on nie trafił. Myślałem, że David obronił. Już chciałem chwalić De Gea, ale to tylko Mane nie trafił w piłkę. Znaczy w bramkę. No. Dobrze, teraz Isco do Lingarda. Lingard, nie zepsuj tego, Lukaku. Gol! O mamo, co to był za strzał? Romelu przedziurawił prawie siatkę. <laughs> Bramki Mignolet. No, teraz ten mecz jakoś wygląda. Mówiłem, dajcie łapki w górę. Nie dawaliście łapki w górę, ale teraz żeście je pewnie dali, a ten kto nie dał, to jeszcze dajcie. I przez te właśnie wasze łapki w górę my ten mecz prowadzimy. Czyli jest tak, jak powinno być. Czy Lingard zejdzie za Rashforda? Nie, Lingard mi się w tym meczu podoba. To, to trzeba mu przyznać, ale za to mam inną zmianę, mam pomysł na inną zmianę. Za Freda wejdzie zawodnik bardziej defensywny, oczywiście Matic, bo teraz potrzebujemy ten wynik obronić bardziej niż go właśnie jeszcze powiększać, także spokojnie, spokojnie ten wynik trzeba utrzymać. Brawo. Znakomite utrzymanie piłki, brawo Bailey. Ło, jaka piłka w kosmos. <laughs> Ajajajajajajajajaj. Okej, dobra piłka do Lingarda, zobaczymy Lingard prawym skrzydłem, goni go Robertson, ale Lingard jest szybki. Van Dijk, no on jest przekot, naprawdę jest mega, mega dobry Van Dijk. Bardzo chciałbym go kupić z Liverpoolu, tylko czy oni mi go sprzedadzą? No, za odpowiednio dużą kwotę na pewno. <laughs> Tymczasem Salah cztery na trzy, chłopaki, oj Dave, Dave, I love you, mister De Gea. <laughs> Było nieźle, było bardzo, bardzo groźnie. Zobaczmy teraz. A i jak ta piłka odchodząca od bramki będzie cały czas groźnie. Van Dijk. Dobrze, teraz nie ma go Van Dijk, nie ma Van Dijk'a. Szybko, szybko, nie ma Van Dijk'a. Biegaj Lukaku, no nie, nie dobiegnie. A Van Dijk'a nie było tam. Mogliśmy to gdzieś, gdzieś tam jeszcze tam trzecią brameczkę dziabnąć. Ile jest doliczone? Dwie minuty, okej. Teraz trzeba mądrze bronić, mądrze, mądrze bronić, ale Liverpool też nie mądrze atakuje, więc to jest good for us, jak to się mówi, dobre dla nas. Dobre, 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 pomarańczowe. I teraz patrzcie. Sanchez, Lukaku. No niestety, ale koniec meczu? Tak jest, koniec meczu, także no, wygrywamy w derbach Anglii. W derbach Anglii wygrywamy dwa do jednego. Bardzo dobra druga połowa. Pierwsza połowa była taka, powiedziałbym, na pograniczu. Oni byli dobrzy, my też byliśmy dobrzy, ale w drugiej połowie tak. Tak to wyglądało, znakomicie, bardzo fajnie, cieszę się bardzo. Teraz trening. Po zwycięstwie każdy jest zadowolony, może każdy trenować z uśmiechem na ustach, więc to jest spoko. No i myślę, że kolejne mecze już pójdą gładko po tym, jak morale się podniosło ze względu na zwycięstwo na trudnym terenie, to powinni już piłkarze grać lepiej w tych kolejnych meczach. I zobaczmy teraz, jak to wygląda. Poczekajcie, tu mamy Cardiff na wyjeździe, potem Huddersfield u siebie i Bournemouth u siebie. No dobra, to już wiem, co zrobić. Więc na Cardiff jedziemy pierwszym składem. Tak jest, pierwszy skład zagra na Cardiff na wyjeździe. I ten mecz wygrywamy bez problemu trzy do jednego. Pogba, Lukaku, Sanchez zdobywają bramki dla naszego zespołu. Jedną żeśmy stracili, ale tam można przymknąć oko. Trzeba jeszcze raz zrobić trening oczywiście. Po zwycięstwie każdy chce trenować, bo wiecie jak to jest. Wiecie jak to jest. Po zwycięstwie jest na pewno lepiej niż po porażce. Teraz z Huddersfield. W ogóle mamy skrzynkę zapchaną Urugwaj. O kurde, czekajcie. O nie, halo. O nie. O nie, aha, jest okno transferowe przecież zaraz. Dobra, ludzie, słuchajcie, w następnym odcinku jest okno transferowe. Piszcie w komentarzach, kogo chcecie, żebym kupił. Nie mamy za dużo pieniędzy. Weźcie to pod uwagę, że nie mamy za dużo pieniędzy. Raczej wolałbym wzmocnić jednak um, rezerwy, taki bardziej głęboki skład niż ten pierwszy. Tutaj kończą się kontrakty, ja oczywiście je poprzedłużam już po odcinku, żeby tego czasu wam nie zajmować. Wszystkim tym zawodnikom postaram się przedłużyć kontrakty, w ogóle ile ich tutaj jest, bez kitu. Wszystkim, wszystkim, bez względu na to, czy oni są młodzi, starzy, dobrzy, czy, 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 czy może mniej dobrzy, ale postaram się wszystkim te kontrakty dać. Zobaczymy, co oni na to. A tymczasem drugi skład zagra na Huddersfield u siebie, także powinno być dobrze. Huddersfield nie jest jakimś mega wymagającym przeciwnikiem, więc wydaje mi się, że ten mecz też wygramy. Chociaż jest to drugi skład, więc wszystkiego można się spodziewać, zobaczymy. Ale zaczyna się znakomicie, czerwona kartka, kolego. Okej, elegancko, dwa razy Mata, raz Matic, także, także jest git. I kończymy ten miesiąc meczem z Bournemouth u siebie. Potem mamy jeszcze mecz, proszę ciebie, a w ogóle zobaczmy, z kim gramy w Lidze Mistrzów potem. Czekajcie. Z Interem, także mega ciekawy mecz. Dwumecz w sumie. Mega ciekawy mecz. Newcastle w gościach, okej. Dobra. Ale teraz gramy z Bournemouth pierwszym składem. Pierwszym składem, oczywiście. Martial jest nadal kontuzjowany. Musimy sobie radzić bez niego, ale w jego miejsce wejdzie Mata. W poprzednim meczu zdobył dwie bramki. Wydaje mi się, że w tym meczu też może coś strzelić. Zobaczymy. No i miałem rację, cztery do jednego, bardzo, bardzo wysokie zwycięstwo nasze. No i Mata właśnie z brameczką, ale Bailey wyleciał z boiska. To jest trochę niepokojące, bo, bo przy takim prowadzeniu nie powinno się dostawać głupich czerwonych kartek, a pewnie ta kartka była głupia, więc głupi Bailey dostał głupią kartkę. Okej, to koniec. Potem jest okno transferowe. Zobaczymy, ile mamy pieniędzy w ogóle, bo to jest też ciekawe. czterdzieści milionów. No trochę mniej, no. trzydzieści, trzydzieści milionów, około trzydzieści milionów, więc weźcie to pod uwagę, nie bierzcie tam, nie wiem, ludzi z kosmosu, bo mega transferów nie zrobimy teraz w zimę, raczej w lato, pod koniec tego sezonu, ale pamiętajcie o tym, że mamy trzydzieści milionów i piszcie w komentarzach, kogo jakiegoś młodego, perspektywicznego gracza kupić. To ważne. Moi drodzy, a w tym filmie to wszystko. Jeśli wam się podobało, a ciągle tego nie zrobiliście, to zostawcie łapkę w górę. Będę mega wdzięczny za to, że tych łapek dajecie e, sporo. No i piszcie komentarz, jeśli macie coś ciekawego mi do przekazania, bo ja jestem trenerem, ale wy jesteście asystent, asystentami. Trudne słowo, <laughs> ale każdy z was jest asystentem, więc niech każdy z was coś napisze od siebie do każdego komentarza, który będzie ciekawy. Przypinam serduszko. W tym filmie to wszystko. Wbijcie na Facebooka, Snapchata, Instagrama. Tam też działam w tym roku trochę lepiej niż w zeszłym, przynajmniej będę się starał. Mam takie plany wo-, wobec YouTube'a, takie ciekawe, ale wszystko wyjdzie w praniu w, z czasem w tym roku. Więc w tym filmie to wszystko. Widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale, a na razie i cześć. Yo!